Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od dzień dobry. Pierwszego ludzkiego komunikatu dającego nam nadzieję na dobry dzień.
Jeśli to się jeszcze wiąże z uczciwym i jasnym spojrzeniem i oczekiwaniem pięknego myślenia, to jesteśmy na najlepszej drodze do poznawania drugiego człowieka i do zrozumienia jego zatroskania życiem.
Ale również radości życia.
To zaproszenie
Tak. Chcemy zaproponować Wam warsztat. Rozwój osobisty, reżyserowanie rzeczywistości i nietuzinkową pracę.
łączącą w sobie przygodę teatralną,
I metodę dyskretnego i nieinwazyjnego coachingu.
dwie dziedziny na pozór różnorodne, ale obie dążące do odnalezienia w uczestnikach zdolności do tworzenia własnego życiowego scenariusza. A co za tym idzie? Możliwości reżyserowania go i doskonalenia życiowych ról.
Wszyscy dysponujemy wyobraźnią i mocą marzeń, która jako siła sprawcza postępu, twórczości, rozwoju, bycia tu i teraz czasami nas obezwładnia, paraliżuje i blokuje.
Program warsztatów jest połączeniem dwóch metod: intuicyjnej teatralnej i nowocześnie zaangażowanej coachingowej. Jest powrotem do źródła i przypominaniem, że ono istnieje i cały czas bije w nas. Jest prapoczątkiem wszystkich naszych poczynań.
Niewyczerpalnym i twórczym, dającym siłę i obezwładniającą energię.
Jest poszukiwaniem tak zwanego centrum. Perpetuum mobile każdego z nas, ale także inteligencji emocjonalnej, która ludzi cudownie różni, a nie ujednolica.
Właśnie w poszukiwaniu tej energii, tej dobrej energii i chęci wyposażenia Was w wyjątkowe narzędzia został stworzony ten autorski program.
Mariaż dwóch dziedzin. Pracy z aktorem i pracy z coachem, a aktywny udział doświadczonych prowadzących pani Moniki Gruczy, certyfikowanego coacha,
I pana Krzysztofa Strużyckiego, zawodowego aktora,
być może pozwoli Państwu na wzięcie udziału w fascynującej i niezapomnianej podróży.
w głąb siebie, do swoich ambicji i aspiracji.
I pracę dla siebie. Dla siebie. Bez hałasu, krzykliwych reklam i mediów i bez kolorowych błyskotek rzeczywistości.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.